W tej chwili trudno jest oczywiście komentować sytuację, bo wszyscy patrzymy na polityczny wydźwięk całej sytuacji. Z drugiej strony jest ogromny wzrost niepewności na rynkach i ogromny wzrost zmienności na wszystkich klasach aktywów. Inwestorzy szukają z jednej strony bezpiecznej przystani, w naturalny sposób patrząc na franka szwajcarskiego czy chociażby na jena japońskiego, ale z drugiej strony też szukają możliwości zarobku, to jest całkiem naturalne. Jest zainteresowanie, rynk, ponowne zainteresowanie rynkiem złota. Warto patrzeć naszym zdaniem na rynek ropy, który jest trochę takim poniekąd powodem, przynajmniej w naszej opinii powodem, dla którego cały ten konflikt my, my dziś oglądamy. Rosji bardzo zależy na wzroście cen ropy, to jest jakby oczywiste. Przy dużo wyższych poziomach cen, cen za baryłkę włodarze rosyjscy, myślę tu chociażby o prezydencie Miedwiediewie, mówili o tym, że sto czterdzieści dolarów to jest tragedia dla Rosji. Dziś jesteśmy grubo poniżej tego poziomu, więc w naturalny sposób gospodarka rosyjska potrzebuje wzrostu. I teraz jak można wywołać ten wzrost przez rosnącej podaży surowców, surowca w postaci ropy naftowej na świecie? No, takim najprostszym pomysłem, brzmi to bardzo cynicznie oczywiście, jest konflikt. Więc może jest to odpowiedź na pytanie dlaczego, no ale jakby pomijając, pomijając już pytanie dlaczego, inwestorzy szukają w, jakby trendu i, i ten trend powoli się pewno będzie zarysowywał w miarę zwiększania się napięcia politycznego, prawdopodobnie ceny ropy będą, będą również rosły. Te sankcje będą się wiązały również z sankcjami w drugą stronę. Taka izolacja Rosji z jednej strony no, brzmi bardzo dobrze właśnie z punktu widzenia medialnego, natomiast z punktu widzenia ekonomicznego to będzie taka trochę wyniszczająca wojna ekonomiczna dla, dla obu stron. Wystarczy spojrzeć na samą już Ukrainę tylko i zastanowić się, kto najbardziej straci na ekonomicznym upadku Ukrainy i będziemy widzieli, że na pierwszej linii są europejskie banki, czyli, czyli sytuacja uderzy przede wszystkim w Europę, która no, od kilku lat boryka się z problemami zadłużenia.